Dzień dobry bardzo moje drogie robaczki, witajcie po przerwie. W dzisiejszej lekcji powiemy sobie o różnicy między all the time i every time. Będzie krótko i na temat, a dla tych z Was, którzy chcieliby pobrać darmową ściągawkę z tej lekcji, jak zawsze zostawiłam link w opisie i przechodzimy od razu do puenty. All the time przetłumaczymy jako cały czas, przez cały czas, ciągle. I używamy tego wyrażenia, gdy chcemy powiedzieć, że coś jest wykonywane ciągle, stale albo często. Mało tego, jeżeli drażni nas to, że ktoś robi coś często albo ciągle, może nam pomóc wyrazić dezaprobatę. Przykłady? He thinks about her all the time. On cały czas o niej myśli, on ciągle o niej myśli. He plays the guitar all the time. On ciągle gra na gitarze. Albo She goes out with her friends all the time. Ona ciągle wychodzi ze swoimi znajomymi. Przygotowałam dla Was jeszcze synonimy, na przykład constantly, czyli stale, ciągle, continually, nadal, wciąż i always, czyli zawsze. I w drugim narożniku mamy every time, czyli za każdym razem. I kiedy użyjemy tego every time? Gdy za każdym razem, kiedy coś robimy, dzieje się coś innego. Innymi słowy, chcemy podkreślić, że te dwa elementy są ze sobą powiązane. Na przykład every time I try to talk to him about it, he gets angry. Za każdym razem, gdy próbuję z nim o tym porozmawiać, denerwuje się. Albo every time she goes out with her friends, she stays out late. Za każdym razem, gdy wychodzi ze swoimi znajomymi, późno wraca. A gdybyście chcieli podkreślić, że coś się dzieje naprawdę już za każdym razem, kiedy robicie coś innego, zamiast powiedzieć every time, możecie powiedzieć every single time. I tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że jeśli mieliście do tej pory jakiekolwiek wątpliwości, kiedy używać którego z tych wyrażeń, to udało mi się je rozwiać. Jeśli filmik się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a na ekranie jak zawsze zostawiam dla Was namiary na mój sztandarowy kurs Czasy dla wzrokowców, na Instagram, na Facebooka. Słyszymy się za tydzień, póki co kłaniam się nisko, trzymajcie się i dzięki za uwagę. Na razie.